Witam. Przepraszam, bo muszę karmić pieska. Lecimy z koksem. Temacik pojawił, mianowicie bulwersujący. Unia Europejska podjęła rezolucję, no taką wzywającą wszystkie kraje Europy, żeby się jednoczyły, żeby się broniły przed Putinem, potępiły agresję na Ukrainę. No, czyli bardzo dobra rzecz, nie? Czyli, że tak powiem, takie wyrażenie woli, żeby no, inwestować w obronność wspólnie, organizować jakąś armię wspólną Europy, no bo inaczej takie małe popierdółki kraje szans nie mają w wojnie z Rosją. Natomiast no, każdy zdroworozsądkowo człowiek myślący, który nie jest z Rosji, nie, to po prostu no, popiera coś takiego, nie? A pisowcy, Kaczyński i jego banda zdrajców komunistycznych i faszystowskich, to już wcześniej gadaliśmy, po prostu jest przeciwko, nie? Czyli co? Czyli jest centralnym kolaborantem Putina, czyli popiera agresję. Pisowcy popierają agresję. Wynika z tego Putina na Ukrainę. Nie chcą Polski, żeby obroniła swoją suwerenność taką prawdziwą, a nie oczywiście pisowską, bo pisowska suwerenność to jest właśnie utrata suwerenności, oddanie ją jakiejś zbrodniczej organizacji watykańskiej, ewentualnie Putinowi, który no nawet Morawiecki, tatuś tego złodzieja i kłamcy najprawdopodobniej Morawieckiego, przecież centralnie lubiał Rosję, nie? Także tak to było, nie? To są po prostu zdrajcy centralni, kolaboranci putinowscy. Kolaboranci współpracują z Rosją w celu osłabiania Polski, nie? Natomiast druga ciekawostka, mianowicie jest taki nazista centralny, w zasadzie zwolennik, nie wiem, SS-manów chyba, bo Konfederacja trzyma właśnie z AfD w Parlamencie Europejskim, czyli tam z rodzinami SS-mańskimi.
które brały udział były w Warszawie podczas Powstania Warszawskiego jako SS. No to chyba moczony był. Sprawa wygląda tak, że Konfederacja... Stój. Tutaj, tutaj chodź. O, pójdziemy sobie trawką. Sorry, ale było to straszne. Także mentalność Konfederacji, tego Mentzena, Męckowskiego, jak się nazywa ten człowiek, zwalczający Żydów, mający też chyba jakieś żydowskie nazwisko, nie? Centralny nazista i antysemita. Specjalnie z wieców jak Usain Bolt, bo się boi odpowiadać na pytania. A to wygląda naprawdę genialnie. W internecie można sobie wejść, popatrzeć. Są tak zwane sprinty Mentzena. Sprinty Mentzena i jest to, stój ktoś Luna. No chodź, masz. Jest to po prostu degustujące. O, tutaj masz. W każdym razie, no, kolega pisowców, nie? I teraz tak, są takie teorie, że jak Mentzen prześcignie Nawrockiego, to strasznie osłabi PiS. Chociaż ja nie za bardzo tu związek widzę między tym, ale no takie teorie krążą, bo jednak rzeczywiście poparcie przejdzie dużo w kierunku PiSu, przepraszam, Konfederacji, ale no nie na tyle, bo dlatego, że jednak pisowcy mają duże poparcie w zbrodniczej organizacji kościelnej i to jest ich, są problemy pewne, także no będziemy kontynuować za jakiś czas. Także no będziemy kontynuować za jakiś czas.